Cześć Mirek.
Witam Cię, przyjacielu.
Jesteś orzecznikiem technicznym w Polskim Stowarzyszeniu Dekarzy. Co sądzisz o poziomie bezpieczeństwa na dachach w Polsce?
Powiem tak, w Stowarzyszeniu Dekarskim mamy tą funkcję, że są osoby typowane, które zajmują się jakby orzecznictwem. Co ja sądzę? No powiem tak, prace, które oceniam czasami, które widzę, jak są wykonane, jak są przede wszystkim też błędnie wykonane, poziom jakby błędów, które zostały tam popełnione, wynikają też moim zdaniem z tego, że to też zajmują się tym firmy też nieprofesjonalne, czyli myślę, że firma, która zajmuje się profesjonalnym podejściem do tematu, firma, która traktuje swoją pracę jako rzemiosło, na pewno ma wyższy standard, określony standard jakości prowadzenia, czyli ten model biznesowy prowadzenia swojej firmy, czyli sprzęt, usprzętowienie, wyposażenie pracowników, ubiór pracowników nawet moim zdaniem, narzędzia, dobre narzędzia, szkolenia przede wszystkim. To mogę zweryfikować już na podstawie tego, jak robię szkolenia, powiedzmy w firmie też Blachy Pruszyńskiej, ale też na podstawie tego, kto jak zaopatruje się jakby w ten sprzęt. Także w mojej ocenie jakość wykonanych usług na danych pokryciach dachowych, błędnie wykonanych pokryć dachowych, świadczy o tym, że to są firmy, które no, nie są do końca tak profesjonalne, jak powinny być. Nie? Jest to jakby taki problem duży i czasami w rozmowie potem z klientem, bo potem odbywa się rozmowa z klientem, klient mówi, no firma tutaj robiła, się dogadaliśmy tam powiedzmy pół na pół albo bez recepty, jak my to w gwarze dekarskiej nazywamy, ale to też potem powoduje, że klient nie ma do kogo się odezwać i na końcu tym ostatnim ratunkiem jest stowarzyszenie dekarskie na przykład, potem jest opinia techniczna. Opinia techniczna okazuje się, że jest robiony potem kosztorys na KNR-ach, bo to wtedy, żeby rzetelnie przedstawić w sądzie problem, jakby koszty naprawy dachu na przykład, albo tam z ubezpieczenia, bo czasami jest tak, że ludzie mają jakieś ubezpieczenie, no to powiem szczerze, że to są całkiem inne pieniążki w porównaniu do tego, co jest czasami uzgodnione na budowie. Także w mojej ocenie prawnie pewne rzeczy w Polsce powinny być jeszcze zmienione, żeby większą swobodę działania mogli mieć ludzie, którzy kochają to, co robią, którzy chcą zrobić dobrą robotę, czyli chcą wykonać tak robotę, żeby klient był zadowolony, którzy się usprzętowiają, czyli jeżdżą też na targi, szkolenia przede wszystkim, ale uważam, że bardzo dużą rolę w wykonywaniu usług sprzęt odgrywa, dlatego że same rusztowania, sposób ustawienia rusztowań, No to jest duży wpływ ma na jakość wykonanych usług. Także mówię, ktoś jeżeli tylko chce zarobić kasę i ustala jakąś stawkę za metr i ma jakiś czas na wykonanie tej usługi, no to podchodzi tylko biznesowo do tematu, ale na szczęście idziemy w takim kierunku. Ostatnio targi Kielce o tym też pokazały, że rzemiosło, rzemiosło, jeszcze raz rzemiosło, czyli jakość, nie?
Jakie błędy najczęściej spotykasz na dachach popełniane przez dekarzy?
Słuchaj, powiem Ci tak, dekarze nie popełniają błędów jak montażyści, bo ja bym nazwał tych ludzi montażystami, bo dekarz, taki strictum dekarz, jeżeli go już nazywamy dekarzem, to jest człowiek, który jakby skupia się tutaj na zasadach, jakby na etyce wykonania dobrego jakby pokrycia dachowego, jakości wykonania tych pokryć dachowych. Człowiek, który angażuje się w szkolenia, tak jak powiedziałem, szkoli swoje brygady, interesuje się takimi różnymi targami branżowymi, ale w większości jest tak, że no niestety błędy szkolne, tak zwane, błędy szkolne. Do każdego produktu, który jest wyprodukowany, żeby go zamontować, jest instrukcja. W większości ludzie nie stosują się do instrukcji. Po prostu instrukcja to jest taka jakby podstawa. Czy to będzie okno dachowe, czy to będzie pokrycie dachowe, czy to będzie nawet membrana dachowa. Ludzie czasami totalnie nie zwracają na to uwagi. Ludzie nie wiedzą, kiedy można wpuścić membranę w rynnę, a kiedy można ją wpuścić na pas podrynnowy, tylko po prostu, mówię, montują te pokrycie dachowe. Także najwięcej pokryć dachowych błędnie wykonanych wynika jakby z niewiedzy i z braku jakby szkolenia, moim zdaniem, i czytania instrukcji. Bo ja sobie zawsze zadaję takie proste pytanie. Jaka jest różnica między dobrze wykonanym pokryciem dachowym, a źle wykonanym pokryciem dachowym? Dlaczego ta osoba od razu nie zrobiła dobrze te pokrycie dachowe? Dlaczego nie zastosowała się do zasad, które zostały na początku wprowadzone przez danego producenta? Żeby producent mógł udzielić gwarancję na dany produkt, nie wiem, 30-50 lat, to pierwsze co będzie egzekwował jakość wykonania tej usługi. Bo jeżeli produkt będzie źle zamontowany przez wykonawcę, no to jak wtedy, w jakiej sytuacji to stawia producenta, który musi wytłumaczyć klientowi, że proszę pana, wszystko ok, ale no niestety skorzystał pan ze złej usługi, która spowodowała, że my nie możemy panu dać na to gwarancji w postaci jakby pozytywnie rozpatrzenia tego tematu, nie? Źle wykonanego pokrycia dachowego.
A czy narzędzia mają bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo?
Powiem Ci tak, ja pamiętam, jak zaczynałem w latach 90., tak?
Prawe, lewe nożyce, nie wiem, no jakieś tam klapcęgi, coś, no to było wszystko samoróbki, tak? Zwijarka, samemu się robiła rynnę, samemu się robiło rurę spustową, dojeżdżało się samochodem, który potrafił się czasami do miejsca docelowego na budowę 5 razy popsuć, kurde. Ja mówię, jak to wygląda z autopsji, tak? Bo ja tego doświadczyłem i dlatego teraz bardzo doceniam to, co jest na rynku. Bardzo doceniam to, że mamy taki dostęp i możliwość do narzędzi. Czasami człowiek jest na tyle leniwy, że woli sobie wejść na przykład na Twój kanał, zobaczyć, co jest ciekawego w tym kanale, bo coś potrzebuje, ale jeszcze do końca nie wie czego, ale wolę sobie to prześledzić w telefonie i wtedy, o, to jest fajne, tak z tymi wkrętami, którymi dzisiaj poruszyliśmy temat i to jest moim zdaniem bardzo fajne, niż latanie gdzieś po hurtowni, szukanie, mierzenie, kombinowanie. Wy też jesteście od tego, wy robicie bardzo fajny temat, jeżeli chodzi o wspomaganie nas w robieniu dobrej roboty. Ale tak, to jest prawda, że narzędzia mają bardzo duży wpływ na jakość wykonanych usług, bo dobra wkrętarka, dobra zaginarka, dobre gwoździarki, które spełniają swoją funkcję, które wiadomo też się psują, bo nie ma rzeczy, które się nie psują, tylko to jest kwestia jakby używania tego sprzętu też, tak? Czyli serwisowaniu, tak, bo bardzo dużo ludzi zapomina, że codziennie rano przed łatowaniem czy przed deskowaniem trzeba gwoździarkę nas przesmarować, powiedzmy wpuścić odpowiednią dawkę, powiedzmy smaru płynnego, który jest odpowiedzialny jakby smarowanie tego poślizgu.
Odpowiedniego serwisu.
Tak samo nie ma czegoś takiego, że pracownik po skończonej pracy wkłada brudną gwoździarkę do skrzynki albo piłę, ona jest czyszczona, jest przedmuchana kompresorem, bo tak jak naprawdę jak dbamy o sprzęt, tak potem ten sprzęt wygląda i tak go użytkujemy. Także dużą, ja to nazywam może inaczej, dla mnie dużą przyjemność sprawia posiadanie dobrego sprzętu do wykonywania usług i myślę, że tutaj też bardzo też klienci już to doceniają, tak? Klient jak widzi, że przyjeżdżamy, będziemy robić jego dach, klient na ten dach wydaje, strzelam 100 tysięcy złotych, bo średnio dzisiaj tyle dach kosztuje, no to klient też widzi, że firma, że ma porządny sprzęt, ludzie są poubierani, że to przyjechała ekipa, która profesjonalnie podchodzi do tematu, nie? Ostatnio taki miałem przyjemność poprawiać dach. Przyjemność, bo zawsze mówię, że dla mnie czasami przyjemnością jest poprawianie takich dachów, bo ja zawsze mówię chłopakom, chłopacy, patrzcie, jakie zostały popełniane błędy, żebyście zawsze z tyłu głowy mieli to myślenie, że zanim coś zrobi źle, lepiej się dwa razy zastanowić. No i pan mówi do mnie, że no miałem ekipę, ale tą ekipę zwolniłem, teraz poprosiłem pana, no ale pan jest droższy, no ale ja już nie chcę mieć problemów.
Pan powiedział, że ekipa, która przyjechała do niego robić dach, to było dwóch starszych panów, którzy mieli skrzynkę po jabłkach, mieli kilka wkrętarek, tam jakąś piłę ręczną i oni przyjechali PKS-em, pan ich z przystanku odebrał i ten pan robił ten dach. A ja zadałem temu panu pytanie, proszę pana, no z tego co widzę, dach niemały, 250 metrów, produkt klasy premium. Dlaczego pan się zdecydował na takich fachowców, nie? Bo nie mówię, bo nie powiedziane, że każdy fachowiec jest dobry, gdy posiada dobry sprzęt. Nie do końca tak jest. Stara gwardia jeszcze tych starszych fachowców mają jakiś tam, powiedzmy, swój ulubiony sprzęt, ale robią tą robotę dobrze, ale no niestety w tej nowej sferze nowych wykonawców jest tak, że bardzo dużo ludzi cały czas podchodzi biznesowo do tematu i jak się pytasz gościa, czy by chciał jakąś lepszą gwoździarkę albo pożyczyć gwoździarkę, żeby sobie popracował na takiej gwoździarce, nie, proszę pana, ja całe życie młotkiem pukam i dalej będę pukał tym młotkiem, nie? Także no tutaj ciężko namówić niektórych na dobry sprzęt, ale myślę, że to z czasem będzie tak, że większość już ekip, większość firm będzie działało na bardzo dobrym sprzęcie, ale to jest jeszcze kwestia taka, która u nas troszeczkę jest gdzieś tam w cieniu, nie?
Mhm. Dlaczego TJEP po prostu?
Powiem Ci tak, moja przygoda z gwoździarkami zaczęła się jakieś 10 lat temu, 11 lat temu i osoba, która tutaj nie będę chciał oczywiście nazywać nazwy innych firm, bo myślę, że ta opowieść bardziej jest istotna niż tutaj jakby ta reklama. Ale dlaczego TJEP? Powiem tak, tak jak powiedziałem, 11 lat temu zacząłem współpracę z pierwszą firmą, gdzie długo byłem namawiany do tego, żeby kupić jakąś gwoździarkę, pneumatyczną gwoździarkę. To też wynikało jakby z kwestii finansowych, bo miałem w tym momencie jakieś inne inwestycje w firmie. Stwierdziłem, że moi chłopacy stwierdzili, nie szefie, my tam młotkami mamy bardzo dobre młotki i tymi młotkami się nam bardzo łatuje, czy tam powiedzmy na wkrętach. No i przyszedł taki moment, że kupiłem sprzętu tam prawie za 12-13 tysięcy złotych i zacząłem ten sprzęt używać. Było wszystko ok do momentu, tak jak powiedziałem, serwisu, tak? Był problem z serwisem, był problem, żeby gdzieś powiedzmy to serwisować, wysłać. Człowiek gdzieś tam czasami w własnym zakresie próbował to naprawiać, no bo taka jest prawda, no bo sprzęt jest po to, żeby też zarabiał na siebie, ale żeby nam pomagał. Potem miałem okazję i przyjemność pracować na też innym sprzęcie, sprzęcie francuskim, ale tak jak powiedziałem, ceny tych gwoździ, powiedzmy, ceny awaryjności też tego sprzętu. Ja zawsze sobie też zadawałem pytanie, co można robić, albo jak można robić, albo jak pracować, żeby ten sprzęt jak najdłużej dobrze funkcjonował i pracował. I czasami, tak jak każdy mówi, to też wynika jakby z obsługi tego sprzętu, z serwisowania tego sprzętu, to jak dbamy o ten sprzęt, to jak po pracy czyścimy ten sprzęt, to jak przed pracą sprawdzamy, czy wszystko jest ok, smarujemy. No i Przyszedł taki moment, że poznałem tutaj Agnieszkę, która zajmuje się właśnie marketingiem sprzedażowym w firmie Comerto i zaproponowała mi gwoździarki TJEP. Ja mówię: Aga, słuchaj, ja mam tych gwoździarek, na razie mi to wystarczy, sorry, może kiedyś coś tam spróbujemy, zrobimy. No i przyszedł taki moment, że miałem problem znów z gwoździarkami, które używałem. Kolega, który używał TJEP-a w tym czasie, użyczył mi tych gwoździarek, popracowaliśmy. W ocenie chłopaków stwierdzili, że one są bardzo szybkie, lepsza wydajność gazu, no i przede wszystkim cena gwoździ. Tutaj jakby cena gwoździ mnie ujęła troszeczkę, tak? No i ktoś powie też blokowanie gwoździ, że się gdzieś gwoździe blokują. Tak, jeżeli pracownik wyciągnie więcej niż powinien gwoździ, powiedzmy z kartona, zostawi na łatach, mamy taką pogodę jak teraz, powiedzmy wilgotność powietrza, paski bardziej gdzieś tam one dostają tej wilgoci, też potem inaczej te gwoździe się układają w tej gwoździarce. Ja bynajmniej mogę to powiedzieć ze swojego doświadczenia. Tak to wygląda. No i w końcu przyszedł taki moment, że trafiłem na jakąś tam promocję tych gwoździarek, powiedzmy, w danej hurtowni i zrobiłem większy zakup jakby tego sprzętu, bo stwierdziłem, że w dobie tego, że jest mniej ludzi do tych pracy, jest dużo tej pracy, bo dzisiaj tak jest, że jest mniej ludzi do pracy, te brygady są mniejsze, są trzyosobowe, ja takie mam brygady cztery właśnie, gdzie są trzyosobowe brygady i są uczniowie. Zacząłem jakby te sprzęty tutaj właśnie nabywać w Comerto. I najbardziej mnie ujęło z tego wszystkiego to, że tu jest bardzo szybki i profesjonalny serwis. To jest dla nas najbardziej wygodne, bo my dekarze lubimy, jak wszystko nam działa, jak wszystko nam chodzi. Używamy różnych sprzętów, tak? Wkrętarek, nie wkrętarek. Tam czasami są problemy z naprawą, albo ktoś ci mówi, proszę pana, naprawa kosztuje więcej jak ta gwoździarka. My panu w demo sprzedamy taniej, albo wkrętarka i bierzemy tą wkrętarkę, nie? Dlatego tutaj też chciałbym się wytłumaczyć, że współpraca z tą firmą z mojej strony to jest dlatego, że to jest firma, która ma zasady. Ja lubię ludzi z zasadami i firmy z zasadami. Gwoździarki, które używam do tej pory, mam już dość sporo, do deskowania, do łatowania, tak, do przybijania konstrukcji do blach ciesielskich. To są sprzęty, które się nie psują. Tak, miałem nieraz sytuację, że gdzieś tam się gwóźdź zablokował albo coś. Memorify, kurier przyjeżdża, zabiera, w ciągu 2 dni jest gwoździareczka z powrotem. Są to takie błahostki, można powiedzieć, serwisowe, ale staram się jakby nie uczestniczyć w procesie naprawy, bo uważam, że od tego jest serwis. To serwis robi to najlepiej, to serwis jakby nam daje taką gwarancję. No i Okazuje się, że nawet kiedyś dałem do naprawy gwoździarkę innego producenta tutaj do firmy Comerto. No i serwisant mówi: słuchaj Mirek, ale ta gwoździarka była tutaj spawana, nie? Ja mówię, no ale jak? No zobacz. No i faktycznie okazało się, że prawa strona była spawana. No i ta gwoździarka była gdzieś tam kiedyś na serwisie. Nie twierdzę, że ktoś tak jakby nieprofesjonalnie podchodzi do tematu, ale ktoś ją po prostu pospawał, ona działała jak najbardziej, ale no w ten sposób jakby też podeszedł do tej naprawy. Tutaj mówię, no współpraca jest na tyle owocna, że ja polecam ten sprzęt z uwagi na to, że jest trwały, na to, że ludzie, którzy używają też w moim kręgu ten sprzęt, znajomi dekarze sobie też chwalą jakby ten sprzęt. Dlatego ja uważam, że trzeba wspierać firmy, które promują dobry sprzęt, tak? Dlatego tjep i tutaj ja nie mam płacone za to, żebym dobrze gadał i żebym robił wyniki finansowe w tej firmie, tylko ja sam od siebie, od serca promuję sprzęt, który dla mnie się sprawdza, sprzęt, który ma dobrą jakość, adekwatna cena do też jakby powiedzmy zakupu do tej jakości. Także myślę, że Duńczycy bardzo dobry sprzęt robią. Jak dobrze wiemy, nie tylko Duńczycy robią gwoździarki dobre, ale tutaj na dzień dzisiejszy dla mnie to jest produkt flagowy. Będę polecał każdemu ten sprzęt, pożyczam też gwoździarki różnym cieślom na deskowanie. Są zadowoleni, ceny gwoździ. Ja wiem, że dekarze mówią, ale to dekarz, klient płaci za te gwoździe, ale w dobie dzisiejszych cen i ofertowania czasami klientowi usługi, to no, gdzieś tam zawsze możemy klientowi, powiedzmy, na niskiej marży sprzedać te gwoździe, być bardziej, powiedzmy, tutaj jakby w ofercie też no, konkurencyjni, bo jak dobrze wiemy, chcemy zawsze na tej robocie dobrze zarobić, bo chcemy dobrze zarabiać pieniążki, bo nasza robota jest bardzo precyzyjna, trudna i wymaga czasu, a czas to pieniądz, tak? Tak samo dzisiaj jest z akcesoriami dachowymi czy z pokryciami dachowymi. Prawda jest taka, że pokrycia dachowe są lepsze, są gorsze. Jest taki slogan w wycenach dachów, w hurtowniach robimy tak zwaną wycenę eko albo wycenę taką, można powiedzieć, lepszą. I my też uczestniczymy w tym procesie. Klient, który przychodzi do hurtowni, to hurtownia ma gorzej z tym klientem, bo robiąc mu ofertę, musi zrobić tak zwaną ofertę eko, czyli podstawową, a tak naprawdę dopiero dekarz, mając tą ofertę ewentualnie klienta i mówi: proszę pana, ja bym tutaj namówił pana na przykład na lepszą membranę, albo na przykład na jakiś lepszy system orynnowania, bo skoro zdecydował się pan na przykład na rynnę, na dachówkę ceramiczną, no to bym namówił pana na rynnę na przykład blaszaną, a nie plastikową. I tak samo w doborze sprzętu moim zdaniem to jest podstawa. Także na dzień dzisiejszy, tak jak powiedziałem, jest to sprzęt, który używam, praktykuję. Zaopatrzyłem się dość mocno w ten sprzęt.
Są jakieś tam małe takie kwestie techniczne, ale to jest normalne, to się zdarza. Wystarczy, wbijając gwóźdź, gwoździarka trafi na gwóźdź, który jest następny pod spodem. Powstaje blokada albo zablokowanie przedziału uderzeniowego, powiedzmy tam, gdzie gwóźdź do komory wchodzi i to już czasami wymaga naprawy, tak? Gazy się bardzo tutaj bardzo wyróżniają, przeważnie w okresie zimowym. Gazy, które są stosowane do okresu zimowego, są bardzo dobre, są bardzo wydajne przede wszystkim, no i gwoździe, tak? Także tutaj, tak jak powiedziałem, póki co na rynku uważam, że to jest jeden z takich, można powiedzieć, lepszych sprzętów, które ja mogę z czystym sumieniem polecić, tak?
Zdecydowanie się z Tobą zgadzam. Naprawdę firma TJEP oferuje, widzimy to, dużą jakość i bardzo dobry serwis.
Powiem Ci tak, jeszcze mogę na koniec tej rozmowy powiedzieć, że czasami jest tak, że nie handluje się czy nie współpracuje się dla sprzętu, a też dla ludzi. Firma Comerto to są ludzie, którzy budują bardzo fajną markę. Uważam, że dobry sprzęt w odpowiednich rękach, w odpowiedniej firmie to też jest podstawa, bo znam firmy, gdzie dobry na przykład materiał, czyli dobry produkt jest jakby powiedzmy w nieodpowiednich rękach jakby marketingowych, czyli sprzedażowych pokryć dachowych i klienci chcieliby kupywać ten sprzęt, te pokrycia dachowe, ale no niestety jakby model prowadzenia powiedzmy i sprzedaży tego produktu nie jest taki, jak my byśmy chcieli, dekarze czy klienci. Ale dla mnie tak, zgadza się, współpraca z ludźmi, współpraca z dobrą firmą i używanie dobrego sprzętu, szybka dostawa, powiedzmy, sprzętu po gwarancyjnie, powiedzmy po gwarancyjnie nawet naprawionego, czy używanie tego sprzętu na placu budowy, to jest podstawa dla mnie, tak? No, grupa dekarzy, cieśli, to my jesteśmy taką dość wygodną grupą, tak? My lubimy mieć dobry sprzęt, mieć w miarę to wszystko zawsze na czas, czy organizację tego towaru, który musimy zorganizować na daną budowę, ale uważam, tak, dobry sprzęt to jest podstawa, także się cieszę, że z firmą Comerto współpracuję, że możemy używać te gwoździarki, będę je polecał i życzę każdemu, żeby każdy mógł używać sprzęt, który daje dość dużo jakby też radości w tym, co robimy, tak?
Czy inwestorzy nadal decydują się na wykonawców, którzy nie prowadzą działalności gospodarczej? Są nadal takie przypadki?
Tak, no niestety tak będzie w Polsce, dopóki będzie tak zwane prawo budowania systemem gospodarczym. Taka jest prawda, bo ja lekarzem nie mogę być, chyba że zrobię studia, ale lekarz może otworzyć firmę dekarską, tak, albo ciesielską i może te usługi wykonywać, tak, bez względu na to, jak on będzie, jaki będzie posiadał poziom jakości Wiedzę, jaką będzie posiadał na temat wykonywanych tych usług. No niestety tak jest. Różnica czasami między mną a gościem, który wchodzi i robi na czarno, to jest ta różnica tej kwoty, którą ja muszę pokryć względem podatku, powiedzmy ZUS-u i w ogóle. No niestety jest tak, inwestorzy się decydują, ale też zapominają o jednej bardzo istotnej rzeczy, słuchajcie. Każdy producent, który udziela gwarancję na dany produkt, jak wiecie, na pokrycia dachowe, czy na jakieś tam systemy orynowania, membrany dachowe, czy na różne materiały, które są jakby potrzebne do wykonania, powiedzmy, danego pokrycia dachowego, jest jakby gwarancja. Ale gwarancja też rządzi się swoimi prawami. Jeżeli klient będzie miał problem z dachem i okaże się, że zrobił ten dach ktoś na czarno, czyli dogadali się tutaj, powiedzmy, panowie bez recepty, albo okazuje się, że ekipa, która robiła, nie posiada firmy, bo przeważnie jest tak, że klient nie potrzebuje faktury, sobie gdzieś tam kupuje ten materiał i to nie jest tani materiał, bo tak jak powiedziałem, średnio dach 200 metrów to jest koszt z robocizną, z konstrukcją gdzieś tam około 300 100 tysięcy złotych, tak? I czasami mnie to zadziwia, że wtedy inwestor ma problem, a prawo jest takie też, że było tak zawsze, że deweloperka na przykład rządziła się swoimi prawami, budowała dom, zakładała spółkę, na tą spółkę, powiedzmy, jak ten dom sprzedała, zamykała spółkę i wtedy klient kupywał dom, no i ten klient zostawał jakby z problemem, powiedzmy, jakimś reklamacyjnym, okazało się, że firmy nie było. Producenci są na tyle też jakby tutaj w porządku, że jest coś takiego jak gwarancja imienna. Czyli przyjeżdża handlowiec, przedstawiciel na przykład, nie wiem, pokrycia dachowego danego producenta i mówi: tak, to jest nasz produkt, proszę pana, inwestor, powiedzmy, zgłosił reklamację, no i pierwsze co, będzie weryfikował jakość wykonanej usługi. Pomijając już fakt, powiedzmy, że nie ma na to faktury, bo to, że nie ma faktury, to jest tylko dlatego, że powiedzmy ktoś robił to jakby w kwestii deweloperki, potraktował to jako biznes, zarobił, spółkę zamknął. No ale jest produkt, tak? No i produkt jakby ma swoją gwarancję imienną tak zwaną. My to nazywamy właśnie tą gwarancją imienną. No i pierwsze co producent, czyli gość z działu technicznego, który jest odpowiedzialny za reklamację w firmie, będzie weryfikował jakość wykonanej usługi. Jeżeli się okaże, że ta usługa została wykonana błędnie, czyli niezgodnie z kartą techniczną, powiedzmy, producenta, no to odrzuci taką reklamację, tak? Powie, proszę pana, okej, tutaj jest problem tego typu, że blacha została zamontowana, czy dachówka została zamontowana, czy system orynowania, czy membrana dachowa niezgodnie z naszą instrukcją montażu, tak? No i tutaj to też jakby dyskwalifikuje gwarancję. Dlatego ktoś mówi, że ja mam na tą dachówkę 50 lat gwarancji, czy na tą blachę 30 lat gwarancji, ale też żeby mieć tą gwarancję, to trzeba trzymać się tych zasad, nie? To jest tak jak z samochodem.
Klient dzwoni po 15 latach, mówi, wie pan co, przecieka mi komin, nie? A ja mówię, proszę pana, mówię, dach trzeba serwisować. To jakby pan dzisiaj kupił nowe auto i by pan przez 15 lat nie zaglądał pod maskę, jeździł pan by nie dbał o olej, o filtry, o takie rzeczy. Tak samo jest z dachem, nie? Dach trzeba serwisować, nie? Dlatego no niestety póki w Polsce mamy tak przepisy unormowane, że system gospodarczy, czyli każdy, kto chce dzisiaj może robić dachy. Ktoś, powiedzmy, ma dar taki, że się bardzo szybko nauczy te dachy robić i dobrze się nauczy robić, jeszcze połączy to z dobrym szkoleniem danego producenta albo producentów, z dobrymi targami, chwyci tego bakcyla i powie, tak, to jest to, co chciałem robić, a wykonywał w życiu różne prace i mówi, to jest ta praca. A w większości niestety są ludzie, którzy po prostu gdzieś tam przez przypadek się zatrudnili w jakiejś firmie jako pomocnicy dekarskiej albo hurtowni i stwierdzili, ty kurde, no to jest tak proste, kurde, ja sobie z tym poradzę. No i zaczynają robić. No, czasami nie mam pojęcia, czym się inwestor kieruje, wybierając, jakie jest kryterium wyboru takiego wykonawcy, który wchodzi bez tak zwanej recepty, jak to powiedziałem, na czarno i potem są jakieś popełniane błędy. No i jest problem, tak? W większości opinii technicznych, które ja wykonałem, to są ekipy, które nie były w ogóle na szkoleniu. To są ekipy, które mają gdzieś w danym rejonie działają. Ostatnio miałem taką właśnie przyjemność poznać pana, który działa 15 lat w branży dekarskiej, ma swój rynek, na tym rynku ma jakby swoją dobrą markę zbudowaną jakąś, powiedzmy, ale no niestety popełnił takie błędy szkolne na tym dachu, że zdemontował te pokrycie dachowe, poprawił te pokrycie dachowe. Koszt naprawy tego pokrycia dachowego miało być gdzieś około 60-70 tysięcy. My też zawsze staramy się robić coś takiego, że nie chcemy ludzi topić z problemem inwestora, iść gdzieś po sądach. Zdarzały się sytuacje, gdzie musieliśmy iść do sądu i jako orzecznicy występować, powiedzmy tutaj jako w charakterze świadka, ale w ostatnim przypadku udało mi się pana namówić do tego, żeby pan to poprawił, żeby pan przyjął pokorę w tym kierunku. Gość stracił tydzień czasu na poprawienie tego dachu. Koszta jego, powiedzmy, tamtej działalności, bo pan prowadził oczywiście w tym przypadku działalność, to były około 10 tysięcy złotych, a nie 60, tak? Wyszedł z twarzą, na końcu przeprosił inwestora, podziękował za to, że i przeprosił zarazem, że po prostu tak wyszło, jak wyszło. Także dla mnie to był taki też osobisty sukces jakby, nie? Że ktoś jednak uderzył się w pierś i powiedział, kurde, poprawię to, zrobię to i będzie ok, nie? Także tak to wygląda, nie?
To wszystko. Dzięki za rozmowę.
Dzięki. Powodzonka życzę.